Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i jak widzicie po tytule, dzisiaj lecimy sobie z makijażem sylwestrowym. Co prawda za moment dopiero święta, ale po świętach ten czas mija ekspresowo, więc na pewno przyda Wam się jakaś inspiracja sylwestrowa i wszystkie produkty, których użyję do tego tutorialu, znajdziecie na Allegro, który jest partnerem dzisiejszego odcinka. Zapraszam Was do filmu. Przygotowania zaczynamy od ułożenia grzywki. Włosy wcześniej pokręciłam sobie po prostu lokówką, a grzywka jak to grzywka, trzeba ją zrobić na świeżo przed imprezą, przed wyjściem, więc zaraz sobie ją wymodeluję i do termoochrony przed kręceniem włosów użyłam moich ulubionych produktów. Jest to produkt z Kerastase, to jest takie mleczko, które możecie nakładać już na zwilżone włosy przed suszeniem, albo jak kręcicie włosy później, to po prostu spsikać sobie nawet osuszone włosy i później modelarką czy wrapem Dysonem po prostu sobie je kręcić, więc użyjemy sobie za moment tego produktu. Oddzieliłam sobie grzywkę do przodu i tym produktem, jeżeli chcecie zrobić to precyzyjnie, jeżeli chodzi o aplikację, ja będę kręciła tylko przód grzywkę, to po prostu nakładam na dłoń i dopiero w ten sposób rozkładam na włosach i lecimy. Grzywka wymodelowana, odbita u nasady. Podepnę sobie ją spineczkami na czas makijażu. Makijaż zaczynamy sobie od pielęgnacji. Oczywiście skórę mam oczyszczoną, stonizowaną. Teraz nałożymy sobie cienką warstwę tego kremu z Shiseido. Oczywiście dostaniecie go na Allegro, tak jak wszystkie produkty. I tak jak mówię, dosłownie cienka warstwa, żeby skóra pod makijażem była nawilżona. Oczywiście rozprowadzam dłońmi, ale wy pamiętajcie o tym, żeby nakładać kremy pielęgnację czystymi rękami, świeżo umytymi. Uwielbiam jego zapach, naprawdę. I skóra po nim jest pięknie nawilżona, nie roluje się, wygląda lekko, więc śmiało możemy przechodzić sobie do kolejnego etapu. Teraz nakładamy bazę, użyję tej bazy z Clinique'a. Nakładam na twarz, ale przeciągam także na szyję, ponieważ tutaj też będę nakładała odrobinę podkładu, żeby wyrównać kolory, więc przygotujmy też właśnie szyję bazą. I jak widzicie, ta baza na skórze, oprócz tego, że nawilża, daje działanie nawilżające, to daje taki efekt lekkiego rozświetlenia i już przygotowuję tą buzię. A ja chcę, żeby ta skóra dzisiaj była taka świetlista, nie bardzo glow, ale żeby jakby wyglądała naturalnie, więc taka baza tutaj sprawdzi się idealnie. Przechodzimy do podkładu i ja dzisiaj użyję sobie produktu również z Clinique'a, tak jak baza. Jest to podkład Even Better. On daje lekkie krycie, ładnie wyrównuje koloryt, ale nie wygląda na skórze ciężko. Ja nie mam dużych potrzeb krycia na swojej cerze, więc on zdecydowanie mi wystarczy, ale jeżeli macie więcej niedoskonałości, potrzebujecie mieć mocniejsze krycie, to mogę polecić Wam ten produkt, również Even Better, ale wersja Clinical z Clinique'a. Na start rozprowadzam dłonią, a teraz gąbeczką to wszystko blendujemy i wtłaczamy w skórę. No jak widzicie, on wygląda jak takie koloryzujące serum, ja tak nazywam ten produkt, bo jest bardzo delikatny, no ale jednak fajnie tą twarz przygotowuje i wyrównuje. Jeżeli planujecie założyć stylizację z odkrytą szyją, z odkryty, odkrytym dekoltem, to oczywiście polecam przeciągnąć sobie odrobinę podkładu na szyję i właśnie na dekolt. Tak samo zrobić później z rozświetlaczem, żeby również nałożyć go w te miejsca i rozświetlić tą okolicę. Kolejny krok to korektor. Nałożymy sobie go w centralną część twarzy, pod oczy i w miejsca, które potrzebują dodatkowego krycia, typu na przykład blizny po niedoskonałościach i tak dalej. Też będzie to produkt z Clinique'a. Akurat w sumie teraz wszystkie produkty, którymi zaczęłam makijażowo, to Clinique, ale za moment przejdziemy sobie też do innych marek premium, także stay tuned, na pewno dojdziemy do kolejnych produktów. Nakładamy korektor, tak jak powiedziałam, na start pod oko. I jak widzicie, korektor nie jest o ton, ani o dwa tony jaśniejszy od podkładu, jest zbliżony do, do jego koloru, ponieważ teraz już odchodzi się właśnie od tego, co było bardzo modne kiedyś, że zawsze ta strefa pod oczami i centralna część twarzy ma być mocno rozjaśniona. Teraz już raczej wybieramy produkty, które są zbliżone kolorem. I oczywiście tą samą gąbeczką, którą rozprowadzałam podkład, rozprowadzam teraz korektor. Utrwalamy sobie makijaż pudrem sypkim, rozświetlającym z doktor Irena Eris. Nakładam go tak naprawdę w takie najważniejsze miejsca, czyli w okolice pod oczami, tutaj gdzie korektor lubi się zbierać, i na strefę T, czyli czoło, nos i broda. Po pudrze przechodzimy do produktu z Estée Lauder, który jest takim naprawczym balsamem do ust. Ja nakładam go zwykle w trakcie makijażu i wtedy te usta nam się nawilżają i do momentu nałożenia konturówki pomadki będą w lepszej formie. Do brwi użyjemy sobie koloryzującego żelu Just Browsing z Clinique'a. Ja swoje brwi mam świeżo po laminacji, więc one i tak ładnie się układają, mają ładny kolor, ale takim żelem dodamy im delikatnego koloru i przy okazji je ułożymy. I przechodzimy do konturowania, do którego użyję bardzo fajnego produktu premium, paletka doktor Irene Eris, która ostatnio zresztą jest dość mocno na topie w social mediach. Ja bardzo ją lubię i uważam, że jest to w ogóle fajny pomysł na prezent. Nie jest ona tania, ale jest jakościowa, wygląda fajnie, bogato, tak właśnie premium, więc spoko opcja na prezent. Zaczynamy sobie konturowanie od użycia tego chłodniejszego koloru z palety i nim wyznaczamy ten najważniejszy kontur, czyli podkreślam sobie kość jarzmową. Pigmentacja w tej paletce nie jest mocna, nie jest przesadzona, więc nawet osoba, która jest laikiem makijażowym, nie zrobi sobie nią krzywdy, bo śmiało sobie ten kolor możemy budować. Następnie przechodzimy do tego cieplejszego odcienia i nim, jak sama nazwa wskazuje, ocieplam sobie buzię. Nakładam na konturowanie, na chłodniejszy kolorek. Nakładam także przy linii włosów, żeby właśnie ocieplić sobie tutaj tą okolicę czoła. Na końcówkę nosa, żeby delikatnie go skrócić i też dodać mu takiego ciepłego, opalonego kolorku. I teraz przechodzimy sobie do różu. Ma piękny odcień naprawdę i taki pigment, powiedziałabym, mocniejszy niż bronzer, więc nie ma co przesadzać, ale też nie ma co się go bać, bo jak widzicie, nakładam bezpośrednio z opakowania, nie odczepuję na dłoni, tylko bezpośrednio na skórę i wygląda ładnie, nie robi plam. Nakładam go oczywiście nad bronzer, delikatnie tutaj wjeżdżając sobie w okolice skroni. Makijaż sylwestrowy, więc ważnym elementem będzie tutaj oczywiście rozświetlacz. I ten w paletce z doktor Ireny Eris jest dość wyrazisty, dość mocny. Zresztą same zobaczcie. Nałożyłam niewielką ilość, a robi na buzi robotę. Dla mnie zdecydowanie wystarczy, nie jestem jakąś taką wielką fanką dużej ilości rozświetlacza, więc taki naturalny efekt dla mnie jest właśnie wystarczający. Teraz makijaż oka i pokażę Wam go dzisiaj w trzech wariantach. Dla osób, które lubią się malować bardzo delikatnie i używają tylko dosłownie jednego czy dwóch cieni do wykonturowania oka i potem już tylko tusz czy przyklejone sztuczne rzęsy, ale pokażę jeszcze dwie inne propozycje, ciutkę mocniejsze, z delikatną kreską i trzecia propozycja z nieco mocniejszą, bardziej wyrazistą kreską. Ale zaczynamy sobie od tej takiej delikatnej, bazowej i wykorzystamy sobie do makijażu oka paletkę do konturowania, żebyście bez sensu nie musiały mieć masy kosmetyków. Ta paletka jest bardzo wielofunkcyjna. Także zaczynamy sobie od tego cieplejszego kolorku i nim konturujemy sobie nasze oko, załamanie powieki. Tak samo idąc teraz od dolnej powieki, wyciągamy sobie zewnętrzny kącik ku górze, ciągle tym samym cieniem. I powinno to wyglądać właśnie w ten sposób, czyli podkreślone mamy górne załamanie powieki i dolną linię oka, wyciągając właśnie ten zewnętrzny kącik w ten sposób, tak jakby na kocie oko. Drugie oko również zrobiłam dokładnie tak samo i przechodzimy sobie teraz do użycia tego ciemniejszego bronzera, tego chłodniejszego i nim przyciemnimy sobie górną linię rzęs w ten sposób. Po drugiej stronie oczywiście dokładnie to samo. Jak widzicie, oko wygląda w tym momencie bardzo naturalnie. Jeżeli macie ochotę dodać troszkę blasku, troszkę rozświetlenia na oko, to właśnie przy pomocy rozświetlacza możecie nałożyć sobie troszkę takiego błysku w wewnętrzny kącik oka w tym miejscu i możecie zaprzestać właśnie na takim efekcie albo dorzucić sobie jeszcze troszkę rozświetlacza na powiekę ruchomą na początku oka w tym miejscu, w wewnętrznym kąciku. Tutaj oczywiście dochodzą jeszcze wytuszowane rzęsy bądź sztuczne rzęsy i wytuszowane rzęsy i taki basic, ale wygląda świeżo, naturalnie i tak moim zdaniem dziewczęco. Nie dla osób, które nie lubią przesadzonego efektu na oku. Myślę, że jest to fajny wariant. A teraz przechodzimy do drugiego z delikatną kreską na linii rzęs. Użyjemy sobie eyelinera z doktor Ireny Eris. To jest eyeliner w pisaku, bardzo wygodnie rysuje się nim kreski. I przy jego pomocy rysujemy precyzyjną, cieniuteńką kreskę na linii rzęs. Tak prezentują się minimalistyczne kreski i ja przy takim rodzaju makijażu polecam też zwykłą czarną kredką wodoodporną do oka podkreślić sobie górną wodną linię rzęs. I tak prezentuje się oko, gdzie ta linia wodna jest podkreślona, a tak oko sauté bez tej kredki. Wytuszujemy rzęsy i użyję do tego dość kultowego tuszu do rzęs Double Wear od Estée Lauder. I tutaj oczywiście klasyczne tuszowanie, takie jak zawsze Wam polecam, czyli porządnie wbijamy się szczoteczką u nasady rzęs i takim ruchem lekko zygzakowatym Wyciągamy je ku górze. Dzięki temu uzyskacie najlepszy efekt wydłużenia i takiego obklejenia tym tuszem faktycznie rzęs i one będą na tyle długie, że w moim przypadku ja już nie mam potrzeby doklejania sztucznych, więc polecam Wam przetestować ten sposób, jeżeli jeszcze go nie znacie. Bardzo lubię ten efekt, który właśnie daje ten tusz do rzęs. Także ten drugi wariant prezentuje się następująco, a przy trzecim wariancie wzmacniamy kreskę. Oczywiście ja teraz będę dorysowywała kreskę na wytuszowanych już rzęsach, przez to, że chciałam Wam pokazać tą drugą propozycję, drugi wariant, jak się prezentuje z rzęsami, bo wygląda o wiele lepiej. A oczywiście Wy sobie zróbcie normalnie taką mocniejszą kreskę, jeżeli na taką się decydujecie przed wytuszowaniem rzęs. I tak prezentują się dorysowane te takie jaskółki na zewnętrznych częściach oka. Od razu ten makijaż nabrał takiego, moim zdaniem, charakteru, trochę takiej większej wyrazistości, ale oczywiście każdy z tych wariantów moim zdaniem jest fajny i ja na niektóre imprezy stosuję wariant pierwszy, czyli tylko delikatne wymodelowanie, wykonturowanie oka cieniami brązowymi, jakimiś takimi neutralnymi. Czasami robię taką delikatną kreskę jak w wariancie drugim, a jak potrzebuję czegoś nieco mocniejszego, ale dalej takiego mega classy, co będzie Wam pasowało do każdej stylizacji, no to właśnie stawiam na tą opcję, czyli trzy w jednym. Przechodzimy do makijażu ust i ostatnio wraca styl retro i takie mocno brązowo obrysowane usta, więc dzisiaj pójdziemy sobie właśnie w tym kierunku, bo ma to być trend na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, więc już bądźmy w Sylwestra, wchodząc w nowy rok, modne i trendy. Użyję sobie konturówki Intense Cola, kolor zero trzy od Clinique'a. To jest właśnie taki mocny, głęboki brąz i nim obrysowujemy sobie usta. Stawiamy dzisiaj na takie intensywne, wyraziste usta, więc od razu wlatuję na usta olejek z Clinique'a. Bardzo, bardzo trendujący jakiś czas temu, hitowy produkt, czyli Clinique Black Honey. Ten konkretny kolor był mega często polecany. To jest taki brąz wpadający delikatnie w burgund, taki bakłażanowy. Nie daje pełnego koloru, ale zostawia taki tint na ustach. Ja osobiście już jakiś czas temu odeszłam od matowych wykończeń ust. Nie służy mi to, zwykle usta po takiej imprezie są przesuszone, ja później muszę je przez dwa kolejne dni regenerować, nawilżać, a właśnie jak wybieracie tego typu produkty, no to te usta są ciągle nawilżone, możecie ten produkt dokładać bez problemu, gdzieś tam się nie rozwarstwia, nie odcina, więc to jest fajna opcja właśnie na imprezę, gdzie jecie, pijecie i tak dalej. Tak jak wspominałam na początku, partnerem tego odcinka jest oczywiście Allegro. Wszystkie produkty, których dzisiaj użyłam, znalazłam w zakładce Uroda. Mają szeroki wybór kosmetyków premium, także jeżeli coś Was zainteresowało, któryś z produktów chcecie przetestować, to znajdziecie wszystko w jednym miejscu właśnie na Allegro. Tak jak na pewno dobrze wiecie, ja jestem bardzo częstym użytkownikiem i klientem Allegro, bo zamawiam stamtąd naprawdę wszystko, od właśnie kosmetyków do makijażu, do pielęgnacji, do ciała, po produkty do domu, po jakieś ubrania, akcesoria. Uwielbiam za to tą platformę, że wszystko po prostu jest w jednym miejscu, są szybkie dostawy, jest pakiet Smart, dzięki czemu macie te dostawy za darmo, no i oprócz tego jest po prostu dla mnie sprawnie i wygodnie. I tak prezentuje się finalny efekt mojego makijażu. Jestem ciekawa, czy Wam się podoba, czy coś byście dodały, może coś byście zmieniły. Czekam na Was w komentarzach, a ja życzę Wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Buziaki, pa pa!